Słuchajcie, yy, przyjechałem z Krakowa, żeby być może zainspirować, być może, i na to bardziej liczę, powiedzieć wam, że robicie super rzecz, a o tym akurat wiem, yy, na przykładzie naszej fundacji DOBRYhasztag. Tak się nazywa nasza fundacja, jestem prezesem tej fundacji, chociaż pewno nie wyglądam jak taki klasyczny prezes, ale to mnie akurat kompletnie nie interesuje i, i to jest między innymi coś, co cechuje naszą fundację. Yy, Dwa słowa o sobie. Jestem z wykształcenia prawnikiem, ale też przy okazji jestem zawodowym muzykiem, param się muzyką rockową. Jutro aż właśnie wyjeżdżam na koncerty i zespoły, w których grałem, pewno znacie albo nie znacie, to, to nie ma znaczenia, ale o co chodzi? Mam w życiu pasję, z którą idę przez życie cały czas. Bo wiem, że pasja jest motorem napędowym do wszystkiego, na dobre i na złe chwile i potrafi wyciągnąć z największego dołka. I nie mówię o tym bez kozery, dlatego że nasza fundacja DOBRYhasztag nie, nie bez kozery nazywa się DOBRYhasztag. A nazywa się tak dlatego, ponieważ my promujemy treści wartościowe, inspirujące i po prostu dobre. Czyli krótko mówiąc promujemy Was, twórców świadomych, wiedzących przed samym sobą, co chcą osiągnąć, wiedzących, co chcą przekazać, będących w tym konsekwentnymi i świadomymi. To jest strasznie istotne, ponieważ nie chcę tutaj, wiecie, teraz mędrkować, ale wiecie doskonale, jak ogromny macie wpływ i my to mamy sprawdzone, jak ogromny wpływ macie na młodych ludzi. <clears throat> Każde badanie pokazuje, że młody człowiek z wami spędza więcej czasu dziennie niż ze swoimi rodzicami, nawet jeżeli, nawet jeżeli mają, ma, mają z nimi dobry kontakt. I to bardzo fajnie, bo jeżeli robicie rzeczy dobre, a robicie, to realnie możecie zmieniać tych młodych ludzi i my, oprócz tego, że działamy z twórcami w sieci, między innymi na przykład, nie wiem, bardzo sympatyzuje z nami Rezi, który był z nami na jednej z akcji, o której wam opowiem, Szumi czy High Five, pewno znacie te postaci, to my również te wartości przez was przekazywane poprzez waszą platformę realizujemy też w offline. I robimy akcje, przy okazji których twórcy przyjeżdżają do nas i realnie z tymi młodymi ludźmi <clears throat> rozmawiają, bywają, robią fajne rzeczy i na przykład od kilku lat jesteśmy partnerem największej akcji ekologicznej nazywającej się Czyste Tatry, gdzie sprzątamy szlaki tatrzańskie. Słuchajcie, tam jest co roku jest kilka tysięcy wolontariuszy. Rekordowy, rekord chyba to było coś około osiem czy dziesięć tysięcy wolontariuszy, ale to co istotne, co roku, odkąd pamiętam, zawsze robimy meetup. I uwierzcie mi, że przyjeżdża, przyjeżdża mnóstwo młodych osób z rodzicami, to jest często okres wakacyjny, którzy chcą się spotkać ze swoimi idolami, bo tak to trzeba też nazwać, ale to co ważniejsze, oni realnie yy, robią fajne rzeczy, czyli na przykład idą posprzątać te szlaki tatrzańskie i to jeszcze jest w tym nic, nie ma w tym nic nadzwyczajnego, gdyby nie to, że oni później faktycznie mają większą uwagę na to, żeby sprzątać wokół siebie i na przykład zupełnie inaczej reagują na to, jak ktoś wyrzuci papierek i to jest, i to jest coś, co jest bardzo, bardzo fajne. Kolejna rzecz, akcja z tego roku, bardzo duża, nie wiem, czy słyszeliście takiej akcji Wielka Wyprawa Maluchów.
Słyszał ktoś z Was?
Tak.
No, no słuchajcie, no to byliśmy partnerem tej akcji. Nasza załoga, oprócz tego, że jechała, to myśmy organizowaliśmy start, metę i tam różne rzeczy po drodze robiliśmy. Był z nami Ready, był Szumi, był High Five. Słuchajcie, jechało dwadzieścia, trzydzieści pięć maluchów do Monte Carlo, gdzie prowadził tą kawalkadę pan Sobiesław Zasada ze swoim pilotem, gdzie razem mają panowie dwieście lat niemalże. I, ale nie jechaliśmy po to, żeby się przejechać. Między innymi z twórcami, czyli z wami. Jechaliśmy po to, żeby zebrać pieniądze na dzieci, które są ofiarami wypadków drogowych. Zebraliśmy dwa miliony złotych. Fundacja, która z nami współpracowała, jedna z fundacji, która była partnerem tej akcji, dołożyła drugie tyle. I to jest realna pomoc, którą dla tych dzieci pokierowaliśmy. A jaki był udział twórców, czyli was potencjalnie na przyszły rok? Taki, że mówicie o, mówicie o tym, że się dzieją ciekawe, fajne rzeczy, zwracacie uwagę na to młodych ludzi, żeby też rozejrzeli się wokół i to naprawdę fantastycznie działa, bo dzięki takim osobom jak wy, takie działania jak nasze mają absolutnie sens. W ubiegły czwartek, w ubiegły piątek w Krakowie była duża konferencja organizowana przez Instytut Lema, Bomba Megabitowa, która traktowała o różnego rodzaju inteligencji sztucznej, emocjonalnej, et cetera, et cetera. Słuchajcie, w dwa dni przewinęło się prawie siedem i pół tysiąca ludzi, w większości ludzi młodych, a prelegentami na tych panelach przez dwa dni byli ludzie w waszym wieku. Czyli na przykład chłopak, pamiętam takiego gościa, który rzucił wyższą uczelnię, żeby założyć swój startup, który w tym momencie jest pionierskim startupem, startupem w skali całego świata. Wiecie, to, to, to są realne rzeczy, które realnie inspirują młodych. Uwierzcie mi, że zresztą sami to pewnie wiecie, że młodzi ludzie bardzo często świat odbiera, odbierają jako beznadziejny, bo nie mają żadnego wzorca, albo szukają wzorców nie tam, gdzie trzeba. A wy robiąc ciekawe rzeczy, nieważne co to jest. Ktoś z was zajmuje się, nie wiem, ekologią, ktoś z was się zajmuje muzyką, ktoś z was się zajmuje sztuką, malarstwem, czymkolwiek. Ale macie jakąś pasję, którą przekazujecie dalej. I uwierzcie mi, że jest mnóstwo takich, którzy was widzą, być może nawet swoją przyszłość, a spróbuję. Przełamię się. Skoro oni to robią, zawsze chciałem spróbować to zrobić. I, i bardzo często, uwierzcie, ale życie tych ludzi się realnie zmienia. My to widzimy po tych akcjach. I po tych, po tych zwrotkach, które dostajemy, dziękujemy, że mogliśmy przyjechać, fajnie, że mogliśmy się spotkać z jednym czy z drugim twórcą, fajnie, że DOBRYhasztag tutaj był i my takiej akcji robimy mnóstwo. Tam na przykład yy, plaże polskie też. Tam też przyjeżdża mnóstwo, <clears throat> mnóstwo twórców, którzy bardzo zachęcają młodych ludzi, żeby popatrzyli, co się dzieje wokół nich. Bo wokół tej ekologii akurat się mocno kręcimy, ale wszystko to, co jest inspirujące, fajne, wartościowe, mogące pomóc, my promujemy właśnie poprzez Was.
I ja mam ogromną wiarę w to, zresztą no, rozwój naszej fundacji bardzo wydatnie to pokazuje, że ten kierunek, który obraliśmy, bardzo prosty, bardzo intuicyjny, ma sens. Natomiast ja Was po prostu serdecznie zapraszam, bo mamy bardzo dobre doświadczenia z wartościowymi ludźmi. I takich ludzi promujemy skutecznie. No nie mam czasu, żeby Wam teraz opowiedzieć o jednym z naszych ambasadorów od niedawna, ale zwykły nauczyciel W F u, który ma pasję, w tym momencie stał się tak popularną osobą, że, że to przerosło nasze oczekiwania, jego oczekiwania, ale przede wszystkim cieszymy się z tego, że stał się popularny dlatego, że mówi o wartościowych rzeczach i spotkał się z bardzo dobrym odbiorem młodych ludzi. To jest taki przykład z ostatnich dwóch miesięcy, gdzie mieliśmy pomysł bardzo intuicyjny, znaleźliśmy człowieka, który naszym zdaniem będzie dobrym ambasadorem tych treści. Tak jak wy jesteście zapewne najlepszym ambasadorem waszych treści, no bo nie wyobrażam sobie pracy na YouTubie, to codziennej, sumiennej, sukcesywnej i konsekwentnej pracy, gdybyście nie mieli w tym pasji. No to jest niemożliwe moim zdaniem. Więc ja tu widzę grupę pasjonatów, dlatego y, bardzo mnie to cieszy i dlatego powstała nasza fundacja, bo my bez was nie mamy racji bytu. Natomiast widząc was, wiem, że to, co robimy, musimy kontynuować, bo szczerze mówiąc, nie spodziewałem się <clears throat> takiej dużej grupy twórców, co do których zbadałem sobie pewne tematy. Jestem bardzo szczęśliwy, że mogę się z wami spotkać. To jest dla mnie wyróżnienie, nie ukrywam, to nie jest kurtuazja z mojej strony, tylko obiektywne stwierdzenie faktu. Więc tak jak mówię, zapraszam was do naszych działań. My działamy bardzo prężnie, bardzo dynamicznie. Teraz na przykład, jeszcze kończąc, przy okazji tych pomocy dzieciom, bo też bardzo się na tym koncentrujemy, jesteśmy w przededniu dużej inwestycji, gdzie być może, ja w to bardzo wierzę, otworzymy jeden z najnowocześniejszych ośrodków rehabilitacji dzieci w Polsce na pewno, celujemy w standardy przynajmniej europejskie. Twórcy jak nam mogą pomóc? Bardzo nam zawsze mogą pomóc, bo jeżeli ktoś identyfikuje się z tego typu sposobem myślenia, że nie żyje się tylko dla siebie, tylko można waszą popularność wykorzystać również w celu szerszym, to, to nam bardzo pomaga i, i my zawsze współpracujemy. Nie, nie przypominam sobie ani jednej naszej inicjatywy, gdzie byśmy nie zaprosili do współpracy takiego czy innego twórcy. Dlatego, że, że my absolutnie na tym bazujemy i to świetnie działa. Młodzi ludzie was słuchają i nie tylko młodzi, młodzi ludzie wam ufają i nie tylko młodzi, więc, więc to, co mówicie, jak to mówicie, jak to przekazujecie, naprawdę realnie wpływa na to, co się dzieje wokół, dlatego powstaliśmy. Więc słuchajcie, więc jeżeli e, zechcecie dowiedzieć się czegoś więcej, to was serdecznie zapraszam do Fundacji DOBRYhasztag. Wejdźcie na naszą stronę, tam się możecie dowiedzieć, co ostatnimi czasy się działo. My teraz y, cały czas mamy przed sobą nowe projekty, więc jeżeli cokolwiek z tych rzeczy, o których wam powiedziałem teraz, jest czymś, co jakkolwiek was interesuje, jest wam bliskie, y, albo chcielibyście pomóc w tym, aby wartościowe treści, w tym również wasze oczywiście, promować szerzej i zainspirować ludzi, którzy często swojej drogi odnaleźć nie potrafią, to was serdecznie zapraszam, bo my tak działamy i tą grupę mamy coraz szerszą. No i cóż, no i, no i to chyba tyle chciałbym powiedzieć ze swojej strony.
Bardzo Wam dziękuję, było mi niezmiernie miło i muszę powiedzieć też na koniec sam, że ja z kolei zostałem przez Was zainspirowany, bo ja tak na Was patrzę, kurczę, to chciałbym być z powrotem w Waszym wieku. Tylko że to się już nie wydarzy, niestety, w moim, w moim przypadku. Także słuchajcie, dziękuję Wam bardzo i dzięki, że jesteście.